Oj, dzień dobry. Jestem mega zaspany jeszcze, ale trzeba było wstać. Ostatnia noc w namiocie. Mimo tego, że było bardzo wilgotno, jeszcze później padał deszcz w nocy i bardzo wietrznie, to była to bardzo przyjemna noc. Nie będę ukrywał. Także cały zestaw sprawdził się świetnie. W śpiworze było bardzo przyjemnie, także polecam serdecznie. Jak potrzebujecie jakiegoś śpiworka, to walcie do firmy Cumulus, oni wam świetnie pomogą, bo śpiwór sprawdził się w 100%. Namiot też, no nie ma się tutaj do czego przyczepić, mata też. Było przyjemnie. Pakujemy się i jedziemy dalej. Nowy dzień, nowe nadzieje, przede wszystkim pogodowe. Dzisiaj trasa do Gdańska. Tam kończymy, bo to jest ostatni dzień naszej wyprawy. Pociąg mamy o 20:50, więc dość późno. Ale to dobrze. Będzie czas, żeby zdążyć. Z tego powodu, że nie wiemy, czy załapiemy się na tramwaj wodny z Tolkmicka do Krynicy Morskiej. Fajnie, jakby się udało. No a tymczasem jedziemy, czekając na słońce. No ale jadąc na ten Gdańsk, chcemy przeatakować Braniewo, Frombork, Tolkmicko, Mierzeję Wiślaną, także raczej taką fajniejszą trasą. No i to jest droga tutaj właśnie. Uff, muszę się wrócić. Nie no, już jestem totalnie wkurzony na start dnia.
Keep trying.
Przyznam wam szczerze, że jesteśmy na skraju załamania psychicznego. Piotrkowi się rozpadają torby. Mi też te w zasadzie punkty montażowe nie wiem czemu dzisiaj nie działają. No to oficjalnie mogę powiedzieć, że tramwaj wodny płynie o 15:30. Szkoda, że nie z pół godzinki wcześniej.
No ale to oznacza, że jedziemy zgodnie z planem, zaliczyć wszystkie atrakcje, zobaczyć, co planowaliśmy, ale jednocześnie wiąże się to z męką psychiczną, bo to, co się dzisiaj dzieje, po prostu nie wiem. To planowanie, te tereny tutaj, to jest jakiś absurd. Teoretycznie większość trasy powinno być po asfalcie. A jeszcze prawie w ogóle go nie widzieliśmy, tylko nie wiem, na parę kilometrów.
Keep trying. Keep trying.
Jedziemy dalej w ciszy. Ponad 40 kilometrów mamy już przejechane. No takie okoliczności nas tu piękne otaczają. Ale nie najlepiej się czuję. Chyba jednak coś te deszcze, no coś mnie złapało chyba. Jakieś przeziębienie. A my jedziemy w kierunku Braniewa. Może wreszcie jakaś cywilizacja się pojawi. S22, no totalne pustki. Jedno auto jedzie. No korci, nie ukrywam. No ale zachowajmy kulturę. I rozsądek może to też dobre słowo. No to jesteśmy w Tolkmicku. Szybciutką pauzę zrobimy w Żabce, bo nic już w bidonach nie mam. No i tak to tutaj wygląda u mnie. Chyba wystarczająco brudny, żeby gravelowcy odmachali, co? No a na wprost widać wieżę Zamku Biskupiego w Braniewie. No jest to jedna z nielicznych chyba atrakcji, które są w Braniewie. W Braniewie, które jest najstarszym miastem Warmii. No i jest jeszcze taki Bardzo ładny kościół, dość duży, trzeba przyznać. No i w zasadzie to chyba tyle. No, nie słyszałem, żeby tu jeszcze było wiele jakichś innych atrakcji. Samo Braniewo jest najstarszym miastem Warmii. I to w zasadzie chyba tyle. Jeszcze coś ma tutaj związanego z Kopernikiem, ale to już nie wiem, musicie doczytać. My jedziemy dalej.
Keep trying. Keep trying.
No i dość szybko dojechaliśmy do Fromborka. Klimatyczne miasteczko. I mi się trochę pokiełbasiło. To z Fromborkiem właśnie Mikołaj Kopernik ma bardzo dużo wspólnego, bo stąd pochodzi. Chociaż wszyscy myślą, że z Torunia. Nawet obiady w jego domu tu serwują. Tak wygląda ryneczek. Idziemy jeszcze... Może nie idziemy. Podjedziemy bliżej, żeby spojrzeć na największą atrakcję Fromborka. I proszę bardzo, oto i cały kompleks wzgórza katedralnego. No, pomnik historii. Zatrzymamy się tam gdzieś z boku, co by dokładnie rzucić okiem. Właśnie tam, za sprawą Mikołaja Kopernika, doszło do zmiany poglądów na temat tego, że Ziemia jednak nie jest płaska. Tam w ogóle gdzieś jest dom Kopernika, bo nie wiem, gdzie mieszkał. Może gdzieś tam. Kto wie. No i bardzo dobrze, że wreszcie zaczęły się jakieś fajne atrakcje, bo mi się przynajmniej humor poprawia. Bo po tej rzeźni od Lidzbarka Warmińskiego, jaką musieliśmy przeżyć, żeby tu dojechać, no naprawdę to był wulkan emocji, huśtawka nastrojów. Czasami były momenty, że ja po prostu najchętniej to rzucił tym rowerem i... A zresztą wiecie, jak to jest. Kto nie miał takich kryzysów? Zaczyna się. Już pochwaliłem, że mi się humor poprawia, a zaraz się to wszystko zmieni. Fajnie jest, co? Dawaj, pokaż jakieś triki tu.
Nawet ten koń się dziwi, że my tu jedziemy. Koniu, co to jest? No i tak oto jesteśmy w Tolkmicku. Malutka mieścina. I w zasadzie najistotniejszy dla nas element to jest bana, czyli tramwaj. Pójdziemy na pewno coś zjeść. No mamy jeszcze trochę czasu do odjazdu tego tramwaju. Natomiast chcemy wyczaić, skąd on odpływa. Jak zawieje, to nas zwieje. To chyba dla odważnych. Ale widoczek jest, no. Co by nie mówić. No i tak to tutaj wygląda. Tam możecie zobaczyć Tolkmicko w całej okazałości. No a tutaj cały Zalew Wiślany. Jeszcze słońce wyszło, trochę spóźnione, ale jednak. No ale patrzcie. No pięknie.
Tak między dwojami, między zieloną a czerwoną. Tam jest czerwona, tam jest zielona.
Końcóweczka. No to jesteśmy w Krynicy Morskiej i trzeba przyznać, że tutaj to już się dzieje na grubo. Myślę, że nie widzieliśmy przez wszystkie dni tylu ludzi, ilu w tym momencie widzimy obok siebie. Jest turystyczna miejscowa. No tyle ludzi, no bo też się zaczął na dobre sezon urlopowy. Także już pierwsze turnusy. No to wbijamy, proszę Państwa, na R10, także no tu już rowerzystów może być sporo. Patrzcie, jak pięknie.
Mamy chwilę czasu, bo czekamy na prom w Mikoszewie. Aktualnie jest po drugiej stronie i czekamy na swoją kolej. Muszę wam przyznać, że sama R10 majstersztyk. Jestem absolutnie pewien, że jeszcze na nią wrócę, żeby pokonać ją w całości. Wiem, że nie cała trasa jest taka fajna jak ta, którą my mieliśmy okazję jechać. Później w ogóle też pogubiliśmy się, finalnie jechaliśmy cały czas drogą wojewódzką, żeby trochę nadrobić też czasu, bo nas goni, ale R10 złoto, nie dziwię się, że jest tak często uczęszczana. No a my zaraz będziemy w Gdańsku. Fajnie, że jest słońce, przynajmniej na koniec wyprawy. No to co, znowu płyniemy. Ale buja. No to jesteśmy. Wybitnie się cieszę, że no w sumie jeszcze nie koniec, bo musimy jeszcze dojechać 2 km na dworzec. No ale standardowo robimy zakupy w Żabce. No czeka nas długa podróż, chyba 9 godzin, o ile dobrze kojarzę. Także warto się zaopatrzyć.
No cóż, proszę Państwa, jak to się mówi, jest i on. Gdańsk Główny, dworzec kolejowy. Finito. Okej, to my już czekamy na peronie. No i zawsze robię taką mowę końcową, podsumowanie. I też chciałbym coś takiego zrobić, ale powiem wam szczerze, nie mam siły. Nie mam siły, nie chce mi się, nie jestem w najlepszym zdrowiu, nie mam siły. Tak sobie myślę, że po tych 5 dniach, gdzie działo się po prostu wszystko, od pozytywnych rzeczy po bardzo negatywne, myślę, że mógłbym napisać książkę o bikepackingu, <laughs> ale to tak pół żartem, pół serio. Jako że no nie mam sił, żeby podsumowywać całą wyprawę, a też naprawdę dużo mógłbym mówić na ten temat, dajcie znać, czy macie ochotę na takie podsumowanie, na osobny film. Jak tylko znajdę czas, ochotę, żeby wymienić zalety, wady, co mi się podobało, co mnie irytowało, to dajcie znać w komentarzu, że chcielibyście coś takiego. A jak nie, no to nie. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że nieźle się bawiliście podczas całego tego serialu pięciodniowego. No i do zobaczenia na szosach, szutrach, czymkolwiek. Na razie.